Cześć, tu Asia Domagała, a to jest kanał angielski kompas. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, pamiętaj, żeby subskrybować kanał i być na bieżąco z każdym nowym odcinkiem. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wypowiedzieć w języku angielskim takie owoce i warzywa jak na przykład gruszka czy cukinia? Przygotowałam dzisiaj listę 15 owoców i 15 warzyw, które uważam, że mogą powodować problemy w, e, w wymowie. E, zapraszam zatem do posłuchania i oglądnięcia. Zacznę może od tego, że w języku angielskim... Owoce i warzywa e, możemy nazwać jako fruit and vegetables. E, I zwróćcie uwagę na to, że mówię fruit i vegetables. Czyli warzywa używam w liczbie mnogiej, natomiast owoce w liczbie pojedynczej. Jest to zabieg celowy. E, owoc tudzież owoce nie są w języku angielskim e, niepoliczalne, ale bardzo rzadko używamy ich w liczbie mnogiej. E, jeżeli na przykład chcemy powiedzieć o miejscu w sklepie, w supermarkecie, w którym są owoce i warzywa, e, fruit and vegetables to właśnie powiemy to w ten sposób, e, czyli owoców użyjemy jako całej grupy i wtedy będzie to fruit e, i warzywa w liczbie mnogiej, em, jakby tutaj bez wyjątków, vegetables. E, I zwróćcie też uwagę na to, że warzywa to są vegetables, a nie vegetables, tam nie ma żadnego stołu na końcu, vegetables. Ok, no to zaczniemy może od owoców. E, pierwszym owocem, jaki przygotowałam, e, jest owoc, który jest bardzo popularny w Polsce. To, to, to raz. A dwa, jest również firma, która nazwała się identycznie. E, dlatego warto wiedzieć, jak i ten owoc, i t nazwę tej marki wypowiadać prawnie. E, mowa oczywiście o jabłku e, i jabłko wypowiemy jako Apple. Apple, nie żadne Apple. Apple. Słowo numer dwa to banan. I w języku angielskim banan to banana. Banana. Słowo numer to kiwi. E, I mimo tego, że pisownia w języku angielskim, w języku polskim jest identyczna, e, troszeczkę inaczej wypowiemy to, e, to słowo w języku angielskim. Polskie kiwi to angielskie kiwi. Kiwi. Owoc numer cztery to gruszka. I gruszkę wypowiemy jako P. P. Długie E. P. Słowo numer 5 to limonka. E, I ważne, żeby nie mylić limonki z cytryną. E, cytryna to lemon oczywiście, natomiast limonka to lime. Lime. Mamy zatem lemon and lime. Cytryna i limonka. Lemon and lime. Nie miałem seksu od 6 miesięcy z kimś innym niż ja. I jedyna rzecz w moim lodówce jest stara lime could be a kiwi, no way to tell. Owoc numer 6 to śliwka. E, I śliwkę piszemy przez u, natomiast wypowiemy to troszkę inaczej, nie mówimy żadne plum, tylko plum. Plum, krótkie a, plum. Kolejne pięć owoców to są owoce z rodziny tak zwanych berries, e, czyli wszystkie te owoce, które mają na końcu berry. E, I zaczniemy od owoca, który e, oznacza jagodę tudzież borówkę, bo to będzie to samo, e, to samo słowo. E, jagoda lub borówka to blueberry. Blueberry. Natomiast jeżyna to blackberry. Blackberry. Natomiast malina to raspberry, raspberry. E, I zwróćcie uwagę na to, że mimo tego, że w pisowni jest p w malinie, to to p w tym wypadku jest nieme. Tego p nie wymówimy w słowie malina. Raspberry, raspberry. E, kolejnym e, słowem z tej rodziny jest truskawka. E, I truskawkę oczywiście powiemy jako strawberry, strawberry. I ostatni owoc z końcówką berry to żurawina. I żurawina to cranberry. Cranberry. Owoc numer 12 to granat. Owoc granatu. E, I granat w języku angielskim to pomegranate. Pomegranate. It was the nightingale and not the lark that pierced the fearful hollow of thy ear. Nightly she seems on yon pomegranate tree. Believe me, love, it was the nightingale. It was the lark, the herald of the morn, no nightingale. Słowo numer 13 to ananas. I ananas po angielsku to pineapple. Pineapple. Czternaście to winogrona, czyli grapes. I ostatni to arbus, czyli watermelon. Watermelon. I to by było tyle, jeżeli chodzi o owoce. E, zacznijmy zatem e, mm, warzywa. I pierwszym warzywem na tej liście może być e, słowo... E, które niektórzy będą uznawać za owoc. Ja się nie znam, ale postanowiłam wrzucić właśnie to słowo w grupę warzyw i jest to pomidor. Możliwe, że pomidor jest owocem, ja jednak na potrzeby tego filmiku uznałam, że jest warzywem i pomidor wypowiemy jako tomato. Tomato. I drugim warzywem na tej liście jest słowo, które brzmi bardzo podobnie. Jest to ziemiak i brzmi potato. Potato. Jak kiedyś uczyłam się angielskiego i nie mogłam zapamiętać, jak jest pomidor, jak jest ziemniak, ponieważ są bardzo podobne w języku angielskim, skojarzyłam sobie to w ten sposób, że pyry w Wielkopolsce to ziemniaki, no i pyra jest na P, potato też jest na P. I w ten sposób udało mi się kiedyś zapamiętać tą różnicę. Warzywo numer 3 to papryka. Papryka możemy mieć czerwoną, zieloną, żółtą, e, ale papryka to jest zawsze pepe. Nie paper, nie papier. Paper to papier, e, tylko pepe. Red pepper, green pepper, or yellow pepper. But always pepper. Słowo numer 4 to ogórek. E, I ogórek wypowiemy nie inaczej jak cucumber. Cucumber.

Warzywo numer 6 to cebula. E, I cebulę wypowiemy jako anien. Na początku jest a, nie o. Anien. Oczywiście w pisowni o jest. Natomiast w wymowie jest a, czyli anien. Warzywo numer 7 to szparagi. I szparagi po angielsku powiemy jako asparagus. Asparagus. Numer 8 to brokuły. E, I brokuły po angielsku powiemy jako broccoli. Broccoli. Numer 9 to ogórek kiszony. E, I tutaj znowu są dwie wersje. Jedna jest brytyjska, druga jest amerykańska. I tak po brytyjsku powiemy Gherkin. Gherkin. Natomiast po amerykańsku możemy powiedzieć Pickle. Pickle. Mark with them. Ah, here we go. Numer 10 to imbir, czyli ginger. Ginger. Numer 11 to sałata, e, żeby nie mylić ze słowem sałatka. Sałatka po angielsku to salad, natomiast sałata to lettuce. Lettuce. I idąc za ciosem, kapusta to po angielsku cabbage. Cabbage. Trzynaste warzywo to znowu dwie alternatywy em, leksykalne. To znaczy jedna będzie brytyjska, druga będzie amerykańska. E, I tak po brytyjsku e, cukinie powiemy jako courgette. Courgette. Natomiast po amerykańsku powiemy zucchini. Zucchini. And he's be a so I'm marrying him. I the zucchini in the middle of his face. That's oh, oh, disgusting. Kuli, you can't touch him. Yeah, you can't touch Przedostatnie czternaste warzywo to kalafior. I kalafior powiemy jako cauliflower. Cauliflower. I piętnaste, ostatnie to turnip. Turnip, czyli rzepa. Turnip. Turnip. Mamy zatem 15 owoców i 15 warzyw. Z czego owoce to: apple, banana, kiwi, pear, lime, plum, blueberry, blackberry, strawberry, raspberry, cranberry, pomegranate, pineapple, grapes and watermelon. I mamy też 15 warzyw, czyli tomato, potato, pepper, cucumber, aubergine slash eggplant, onion, asparagus, broccoli, gherkin, slash pickle, ginger, lettuce, cabbage, courgette, Zucchini, cauliflower and turnip. I to by były te warzywa i owoce, które warto przyćwiczyć i warto wiedzieć, jak poprawnie je wymawiać. Ale pamiętaj, że to, że przesłuchałeś, jak wymówić je poprawnie, to dopiero połowa sukcesu. Aby nauczyć się wymawiać te słowa poprawnie, należy po prostu ćwiczyć, mówić i jeszcze raz ćwiczyć. Dlatego zapraszam Cię do posłuchania tego nagrania jeszcze raz e, razem z kartą pracy, którą przygotowałam do tego odcinka. E, karty pracy oczywiście są dostępne na mm, stronie www.angielskikompas.pl w dziale darmowe materiały. Każdy odcinek ma swoją dedykowaną kartę pracy, dzięki której będzie Ci zdecydowanie łatwiej ćwiczyć e, e, słowa w każdym e, odcinku. E, zatem do roboty. Pobierz kartę pracy Usiądź jeszcze raz um, z tym odcinkiem i przećwicz te wszystkie słowa. Wymów je po prostu na głos. Nie bój się mówić do siebie. Mów nawet do lustra. Nagrywaj się. Ćwicz, po prostu ćwicz.